I jup, kochaniutki łapie rybki, a ja sobie czekam, aż przypłyną. Bo jak na razie tu ich nie ma. Duża fala. Wiatr od północy. Ryby chodu, tak? <laughs> Piękna pogoda. I czarujemy. Później będą rybki, na razie nie będzie. No zobaczymy, co tym razem. Czy coś się przyczepi? Północny wiaterek, zimno. Dzisiaj kochaniutki kalesonki założył. Nie chciał mi pokazać, jak się ubiera.
Ale
Jest, jest, coś jest, kochanie.
już nie ma.
I uciekła?
Nie, coś tam jeszcze zostało, albo to...
Nie, coś małego. Aha, więcej ich było, tylko...
Ale trochę
No widzę, tak wędka chodzi fajnie. No. Jest jakaś tam mała. Uuu.
taki miał być śledź.
Ej, jaki potwór! Dobra, do wody z nim!
Odpinamy do wody.
Kochaniutka, tu miał być zaczep.
To miał być zaczep liść, mówię liść, ciągnę liść, zaczep. Y, ale ten zaczep jakoś tak się ruszał dziwnie.
A to taki, o.
Ja dzisiaj złapałam pierwsza większego, bo kochaniutki na choineczkę łapał. <laughs> Ale mówiłam, że dzisiaj będzie dobry dzień. Mówiłam?
No dobra, dobra, tylko ja mam na razie kurdupę na ręczniku.
Ty pilnuj swojej wędki.
No dobra.
No. Okej, fajnie.
Taką mamy dzisiaj, kochani, pogodę. To jest nagroda za to marznięcie. Dzisiaj nas dogrzewa. Kochaniutka, idź, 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 idź tym dorszykiem.
Idę, idę.
A wiesz, jak Zagierka mówili?
Jedz ta dorsze, bo coś tam dorsze.
Dobra, dobra. A powiem wam, że nie mieli racji.
A teraz nie mieli racji.
Trzeba świeżego dorsza jeść.
Tak. Dobra, nie męczę go.
Jemesz go.
Idę.
No.
Dawaj kamerę. <laughs> No, coś jest. Coś jest. Coś jest. No. Będę chyba musiała pomóc kochaniutkiemu. Tylko nie badylka, tylko nie badylka. Idę tam niżej. O, ładnie wędka pracuje. O, Byle nie badylka. Jeszcze go nie widać.
Nie, wędki wystarczy.
Co? O. O kurde. Co to za ryba jest? Ach, piękny. Dobra, ja muszę pomóc. Ja muszę pomóc.
Sorry, kochani. E, dał mi popalić piękny czarniaczek. Spójrzcie. A, kochaniutka. Czarniaczek jest.
To twój. Ja tylko pomogłam wyciągnąć. Aha. Stanął, stał, stał. Ech, chlap, chlap, chlap i poszedł. Nie, jeszcze nie.
Jest, jest.
Nie może się wybić z tych chwastów.
Nie wiem, go zaraz popchnę wędką. No, uciekaj, bo masz wolność.
Teraz jest odpływ, to ciężko mu wyjść z tych chwastów. O, o, o. Tak, chlapie ogonkiem. Tu jest.
No, no, poszedł. Nie ma.
Nie, jeszcze jest, jeszcze jest.
Jeszcze jest?
O, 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 o. Po, próbuję, próbuję.
No, nie wiem, w którą stronę.
<laughs> Nie wiem, w którą stronę. Nie, do brzegu nie idź. Bo to jest kochaniutki, on cię złapie.
<laughs> Ja złapię cię drugi raz.
Jej, złapał teraz wodę i poszedł.
No, bo drugi raz to ci nie daruję.
No. Co, kochaniutki? Za...
Klimaty, to są takie klimaty, kochani, Norwegii.
Raz gorąco, raz zimno.
Raz w zimówce, w szaliku, a raz w krótkim rękawku.
No.
No ale kurteczkę ubiorę, bo trochę ten wiaterek taki, taki jest niepewny.
No, no. Tak, żeby cię nie przewiało. Dobra, i zaczynamy łapanie, tak?
Tak. Dzisiaj ja robię fast start.
Ty? A, już pierwszy rzuciłeś?
Jeszcze nie, ale zaraz rzucę.
No dobra. To ja idę druga.
Było branko. Yy, nie ma branka. Kochaniutka dzisiaj się odizolowała ode mnie. Mówi, poszła na swoje rybki.
Kochani, takie rybki. O, takie rybki też się łapie. Nie wiem, to może dorszyk jest taka o. Uh! Ja ją szybko muszę wyrzucić. Hello, łapiemy ryby. <laughs> Tu jest bardzo dużo meduz i takie małe rybki. A jak są małe, to będą i duże. Poszły teraz na dnie chyba się złapie. Ale jedną już złapałam, a kochani, jeszcze. Zdecydowanie lepiej biorą w deszcz.
Szybko, bo...
A, idź po dziadka.
No.
Idź po dziadka. Tu, tu, tu.
Rzuca, rzucamy, tylko wiesz, ja muszę go delikatnie rzucić.
Dobra. No, on dziadka zawoła zaraz.
No tak, czy to będzie bardzo delikatnie, to nie wiem. O, poszedł.
A, idź po dziadka.
No, kochaniutki. Chyba będziemy już kończyć na dzisiaj.
No to wygląda.
Ja złapałam trzy ryby. Kochaniutki jedną bardzo dużą urwał.
A to się nie liczy.
No nie liczy, ale, ale była.
I tak jak zawsze, kochani, największe ryby wędkarze, po wędkarzy to są te, które się zerwały i poszły sobie.
Zerwały i są w wodzie.
Tak, to są największe.
No.
Ta się spięła i poszła.
Spięła się. To nic. Zapolujemy innym razem. Muszę się rozebrać.
Ten. Dawaj do nosa. No i kochaniutka, jak szaleć, to szaleć, nie?
O tak.
To jest zemsta za twoje dorsze.
Tak, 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 tak.
Kochani, o taki dorszyczek mały.
Teraz inaczej.
Dał mi popalić, dał.
O.
Kochani, ja nie wiedziałem, że takie potwory tutaj są w tym fiordzie.
Taki.
A.
Kurde, jaki ciężki.
Kochani, a takie, takie maleństwa. Takie maleństwa z tego fiordu się wyciąga.
No. Takie buzie.
A. Łobuzie. Taki patelniaczek, można to powiedzieć.
O, ładny patelniaczek, ręce, ręce mnie bolą.
Nie wiem, ile on ma.
O, na długość taki. A, taki. Co powiedziałeś tradycyjnie?
Tradycyjny ostatni raz specjalny, tak.
Ostatni rzut, tak? Dobra, to wyciągniesz, to będzie ostatni rzut.
Uwaga.
Tak to się mówi, ostatni rzut. A później jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden i
Jeszcze raz. <laughs> Nadajesz.
uwaga.
Uwaga, uwaga. Moja czapka poleci. Uuu, poleciała.
Go
No dobra, już jest odpływ, odsunęło nam kamienie. Także rybka już poszła spać. Popłynęła sobie dalej.